Dobra, idziemy. Skip. Mocno. Hop. Lewa.
Przebywamy na obozie w Suchej Beskidzkiej. Jest to pierwszy turnus z naszej akademii. Na dzień dzisiejszy przebywają tutaj nasi juniorzy młodsi i juniorzy starsi. W kolejnych tygodniach przyjadą następne nasze grupy. Mamy optymalne warunki do, do przygotowań. Chłopcy trenują trzy razy dziennie. Jedna jednostka jest poświęcona kwestiom motorycznym, druga jednostka to sprawy techniczno-taktyczne i w godzinach wieczornych odnowa biologiczna i, i basen.
Bardzo się cieszymy, że nawiązaliśmy stałą współpracę z hotelem Montis w Suchej Beskidzkiej. Mamy tutaj bardzo dobre warunki do przygotowań, pełnowymiarowe boisko trawiaste, mamy tutaj również siłownię, basen, wszystko kompleksowo, wszystko w jednym miejscu, bardzo dobre posiłki, czego więcej trzeba, żeby, żeby nasi chłopcy znakomicie się przygotowali do kolejnego sezonu.
Rano o siódmej wstajemy na rozruch poranny, następnie mamy śniadanie. Po śniadaniu jest krótka przerwa, mamy poranny trening, następnie obiad. Po obiedzie mamy godzinkę przerwy, drzemka poobiednia, następnie jest kolejny trening. Na wieczór odnowa biologiczna w postaci basenu. Mimo krótkiego okresu, jaki się znamy, nawiązujemy wspólny kontakt z nowymi chłopakami. Atmosfera jest jak najbardziej sprzyjająca, wszyscy są zadowoleni. Mamy nowy sztab trenerski. Mamy nadzieję, że będziemy wspólnie dążyć do naszego najwyższego celu, czym jest awans do wyższej ligi.
Pobyt w tym hotelu jest bardzo dobrze spędzonym czasem, ponieważ trenujemy ciężko dwa razy dziennie, mamy odnowę biologiczną oraz mamy optymalne warunki do odpoczynku.
Masz? Brawo. Czas, czas, czas. Ekstra. Graj, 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 graj.